Zaczynamy. Proszę Państwa, chciałem powrócić do tej książeczki, która, której tytuł brzmi Studia nad stosunkami gospodarczymi Żydów w Polsce podczas średniowiecza. Autorem jest Ignacy Schipper, autor rozpoznawalny przez naszych czytelników. Proszę Państwa, chciałem dzisiaj powrócić do takiego momentu, który tutaj jest omówiony bardzo szczegółowo, czyli do tego, jak i w jakich okolicznościach Żydzi zjawili się w Polsce i oprzeć to wszystko, tę swoją dzisiejszą pogadankę na kilku ciekawostkach, o których Państwo na pewno nie słyszeli. Otóż wszyscy wiemy, dlaczego Żydzi zjawili się w Polsce. Dlatego, że przez Niemcy i kraje zachodnie przeciągnęła się fala pogromów i prześladowań, czyli Żydzi z miast niemieckich zostali z tych miast niemieckich usunięci bardzo brutalnie. To samo było, jak pamiętamy, z Hiszpanią i Portugalią i tutaj Ignacy Schipper o wszystko oskarża Świętą Inkwizycję. I to jest taki schemat, którego w żaden sposób nie poruszymy i polemizowanie z tym chyba nie ma sensu, a na pewno wymagałoby głębokiego bardzo przygotowania. Natomiast o jednym nie wspomina nasz autor, o usunięciu Żydów z Anglii. O tym w zasadzie nikt nie wspomina i to jest trochę dziwne, proszę Państwa, bo część tych Żydów też znalazła się w Polsce. Natomiast moment wyrzucenia Żydów z Anglii przez króla Edwarda Długonogiego jest skrzętnie przez dziejopisów pomijany. No ze względu na rozmaite późniejsze wypadki oraz na to, że w epoce nowożytnej Żydzi z powrotem zjawili się na wyspie i przejęli tam rolę dość istotną. I te wypadki średniowieczne poszły w niepamięć. Proszę Państwa, Żydzi zjawili się w Polsce i otrzymali od razu w zasadzie mnóstwo przywilejów. To znaczy król i szlachta oparła się na ich kredycie, oparła się na ich działalności ekonomicznej po to, żeby wzmocnić swoją pozycję przeciwko miastom niemieckim. I to jest też ciekawe, że na przykład mnóstwo Żydów na początku szesnastego wieku zjawiło się w Polsce przybyłych z Litwy, skąd zostali wyrzuceni przez późniejszego króla, a wówczas wielkiego księcia litewskiego Aleksandra Jagiellończyka, potwornie zadłużonego w żydowskich domach bankowych, no bo cały czas wisiała nad nim groźba wojny z Moskwą i utrzymanie dworu i pewnie jeszcze inne rzeczy, o których nie wiemy. I w pewnym momencie Aleksander Jagiellończyk postanowił po prostu Żydów wyrzucić. I gdzie oni się znaleźli? No w Polsce pod panowaniem <laughs> jego królewskiego brata.
Proszę Państwa, Schipper szczegółowo omawia, jak wyglądały przywileje żydowskie od króla Kazimierza, zwanego Wielkim, po czasy jagiellońskie. I wskazuje na jedną istotną rzecz, mianowicie, że terenem ekspansji Żydów była również wieś, w szczególności zaś wieś na Rusi. Jak pamiętamy, Ruś została przyłączona y, przez Kazimierza Wielkiego do Polski. Była to wielka szansa rozwojowa dla kraju, ponieważ no, teren był bardzo bogaty, ale groźny, dlatego że y, Ruś nękana była przez, mówimy o Rusi Czerwonej, przez ciągłe najazdy Tatarów i trzeba było się najpierw z tym uporać, a następnie ten wyludniony teren y, jakoś y, ucywilizować. No i ja może y, bym Państwu przeczytał fragment. Oto historia Wołczka, proszę Państwa. Żyd Wołczko z Wołynia. W roku tysiąc czterysta dwudziestym trzecim ustanawia go Władysław Jagiełło wójtem wsi Werbiż w pobliżu Sambora, lokując zarazem wieś na prawie niemieckim. Mieszkańcy wsi mają we wszystkich sprawach karnych, tak ciężkich jak i lżejszych, odpowiadać przed sołtysem, a ten ostatni zaś przed Wołczkiem lub wprost przed królem. To jest ciekawe, proszę Państwa, bo to jest jak funkcjonują, to jest informacja, jak funkcjonują sądy prawa niemieckiego. To nie jest tak, jak <laughs> uporczywie twierdzili niektórzy autorzy męczący się kiedyś na szkole nawigatorów, że każda sprawa musiała iść do sądu w Magdeburgu. <laughs> Mieszkańcy wsi na prawie niemieckim stawali przed sądem sołtysa, a sołtys sprawy sporne przedstawiał wójtowi, czyli Wołczkowi w tym momencie, a Wołczko miał bezpośredni dostęp do króla. Dzięki swej obrotności, oględności i rutynie w sprawach gospodarki cieszył się Wołczko szczególnym zaufaniem monarchy. To też już w dwa lata po ustanowieniu go wójtem w Werbiżu nadaje mu drugą drogą dożywotniej darowizny w pobliżu wsi onej leżące pustkowie Werbeża, aby je osiedlił kolonistami i założył tu nową wieś. Wołczko wywiązał się ze swojego zadania w bardzo krótkim czasie. Pod kierownictwem żydowskiego tego lokatora zewsząd płynęli do Werbrzy ochoczy pracownicy. Że między nimi nie brakło i żydowskich kolonistów, wnioskować możemy z następujących okoliczności. Pierwsza. Lokator był Żydem. Dwa. W kwestii pochodzenia, stanu i płci kolonistów zostawił monarcha Wołczkowi wolny wybór. Trzy. Żydzi mieszkali naówczas na Rusi nie tylko po miastach, ale także i po wsiach. Już w roku tysiąc czterysta dwudziestym siódmym pustkowie Werbeża było zaludnione. Wołczko założył wieś, a król przenosił ją, przenosi ją na prawo niemieckie. Żyd lokator otrzymuje wójtostwo, ponadto, ponadto nadaje mu władca jako wynagrodzenie jego zachodów dwa łany niemieckie, każdy sobie sprawdzi, ile to jest łan, dwie łąki, do wypasu i pozyskania trawy, dom, młyn i staw rybny. No to oprócz y, dobra, które przynosi dochód w naturze, jest jeszcze dobro przemysłowe, czyli młyn służący do wytwarzania mąki, no i staw rybny, czyli dobro hodowlane, gdzie przyrasta ryba. Pa, przypominam, hodowla karpia w średniowieczu to nie jest tak jak dzisiaj, trzeba było czekać pięć lat, żeby uzyskać rybę z narybku, mniej więcej taką nadającą się do jedzenia, a handel rybą, szczególnie karpiem, kwitnął w tamtym czasie i karp był eksportowany no, w różne miejsca, łącznie z Rzymem. Zarazem miała należeć do niego, jak i jego dziedziców, jedna trzecia część opłat sądowych i jedna szósta część wszelkich innych dochodów nowo założonej wsi. W zamian za to spadał na Wołczka obowiązek dostarczania konia wartości trzech kup groszy podczas każdego zbrojenia się ziemi ruskiej. To było poważne, dlatego że ziemia ruska musiała się zbroić bardzo często, proszę Państwa, dlatego że zagrażali jej, jak powiedziałem, Tatarzy. I pospolite ruszenie ruskie stawało do walki no, raczej często, więc obowiązki Wołczka nie były teorią. Trzeba było wyłożyć pieniądze na porządnego konia, to znaczy takiego, który mógł długo utrzymywać się żywy w marszu. No i był to, musiał być to koń bojowy, czyli taki, który się nie wystraszy, tak? Ani wrzasku, ani strzałów, ani długich pochodów. To szczególne wyróżnienie Wołczka uzasadnia monarchia, monarcha słowy. Iżby Wołczko tym łacniej dał się ugiąć naszemu majestatu, niechaj pozna się na swoim zaślepieniu i wróci na łono świętej wiary chrześcijańskiej oraz do jasności wiecznego światła. No więc, proszę Państwa, żeby jakoś się usprawiedliwić przed hierarchią kościelną, te wszystkie żydowskie nadania opatrzone były taką adnotacją, że władca liczy na to, że Żydzi obdarowani przywilejami i ziemią nawrócą się na chrześcijaństwo. Tak się oczywiście nie działo. To jest jasne. Możemy się przestać oszukiwać. Tak się oczywiście nie działo, natomiast no, wzrost majętności poszczególnych lokatorów, faktorów, wójtów żydowskich, którzy się bogacili na przyroście produkcji wiejskiej, no nieuchronnie prowadził do konfliktu z Kościołem. Nieuchronnie prowadził do konfliktu z Kościołem. Jak ten konflikt był łagodzony, jak był załatwiany, to sobie Państwo poczytacie. Ja natomiast chciałem powiedzieć o czymś innym. Proszę Państwa, szeroko rozlało się osadnictwo żydowskie po Polsce w stuleciu piętnastym i szesnastym. Naprawdę bardzo szeroko. Powstały rozmaite konsorcja, również na ziemi ruskiej, nie tylko na Rusi Czerwonej, ale także na Wołyniu, na terenach dzisiaj należących do Ukrainy.
To wszystko zaczęło świetnie funkcjonować, no i ekspandować. Naturalnym terenem ekspansji wobec stałego zagrożenia, zagrożenia tatarskiego na południu były Prusy i ziemie krzyżackie. I cóż się, proszę Państwa, okazało? Że Krzyżacy oraz kupcy w Prusach nie życzą sobie osadników żydowskich na swoim terenie. I teraz, proszę Państwa, no i zaczęli pertraktować Krzyżacy, że nie. I kupcy toruńscy, gdańscy, Gdańsk szczególnie bronił się przed tym osadnictwem żydowskim, ale proszę Państwa, jak wyjaśnić sytuację, że trwa chroniczny konflikt polsko-krzyżacki, który był wojną na śmierć i życie? To możemy przestać się łudzić. Konflikt polsko-krzyżacki był wojną na śmierć i życie. Ten, kto przegrał, musiał zginąć. Jak wiemy, Krzyżacy wiedzieli, że przegrali, wiedzieli, że muszą zginąć, ale się z tego wymanewrowali w sprytny sposób. I przetrwali. W innej trochę formule. Polska by nie przetrwała. I jak wszyscy wiemy, w stuleciu osiemnastym no Polska nie przetrwała. Proszę Państwa, Krzyżacy nie życzą sobie Żydów na swoim terenie, ale prowadzą wojnę z Polską, a Żydzi są protegowanymi królów polskich, w tym króla Jaź- Jan, Kazimierza Jagiellończyka, który wydaje mnóstwo żydowskich przywilejów. A kiedy w wyniku wojny trzynastoletniej Gdańsk, Pomorze, czyli tak zwane Prusy Królewskie, przechodzą we władanie korony, no zjawiają się tam kupcy żydowscy i kupcy gdańscy nie mają nic przeciwko temu. Jak to, by, jak to było w ogóle? Dlaczego? I kto był głównym konkurentem w Gdańsku? Czy hierarchia zakonna była tym czynnikiem, który decydował o handlu Gdańska, czy domy bankowe, kupieckie, gdańskie przeważały nad tym? Ja tego, proszę Państwa, nie wiem i nie rozstrzygnę. Trzeba przeczytać tę książkę, żeby się dowiedzieć. Ja tylko chciałem Państwu jeszcze jeden tutaj zabawny fragment przeczytać o tym, jak głęboka i silna była protekcja królów polskich wobec żywiołu żydowskiego. Od trzeciego dziesiątka piętnastego stulecia, odkąd stosunki pomiędzy Polską a zakonem przybrały charakter więcej pokojowy, ożywia się handel polski z Gdańskiem. Dzięki protekcji wielkiego księcia litewskiego Witolda już około tysiąc czterysta dwudziestego trzeciego roku otrzymują Żydzi litewscy prawo swobodnego handlowania w krajach zakonnych. Dzięki Witoldowi. Księgi miejskie Gdańska wspominają handlarzy żydowskich z Litwy, Abrahama Bosermeina, Samuela Lawerwice Strok i innych. Prowadzą oni drzewo, wosk, futra i skóry. Przed rokiem tysiąc czterysta pięćdziesiątym trzecim handlował na ziemiach zakonu Żyd z Grodna Słoma. Woził do Gdańska sukno, pasy srebrne, futra gronostajowe i korzenie, jak pieprz i gałki muszkatu.
Który rok? tysiąc czterysta pięćdziesiąty szósty. Po, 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 pod rozwagę, proszę Państwa. Pod rozwagę. Gałki muszkatu. Gdy razu pewnego został koło Gdańska od, ograbiony przez Pflegera Welka, interweniował w tej sprawie Kazimierz Jagiellończyk. Sam król interweniuje w, w momencie, kiedy jakiś Żyd zostaje napadnięty i ograbiony <laughs> przez poddanego zakonnego. Na jego bowiem prośbę zezwolił był swego czasu wielki mistrz Ludwig von, von Erlichshausen handlować słomie na swych ziemiach. List króla polskiego z wezwaniem, aby Żydowi zwrócono zrabowane towary, przy, przynieśli wielkiemu mistrzowi czterej Żydzi z Mazowsza. Wskazuje to, że i Żydzi mazowieccy stali w pewnych stosunkach niewątpliwie handlowych z krajami zakonnymi. Istnieją też wyraźne ślady handlu prowadzonego z Gdańskiem przez Żydów ruskich, zwłaszcza wołyńskich. Obok towaru wschodniego wozili tu produkty rodzime, jak popiół, smołę i zboże. Ostatnie skupywali u polskich magnatów i administratorów dóbr królewskich. Szczególną ruchli-, ruchliwość w prowadzeniu tych artykułów do Gdańska rozwijali Żydzi mieszkający w miasteczkach nad Narwią i Bugiem. Na tratwach prowadzą swe ładunki do krajów zakonnych Żydzi z Brześcia Litewskiego i z Łucka. Około roku tysiąc czterysta czterdziestego piątego zjawia się w Gdańsku konsorcjum Żydów wołyńskich. Hollofene, Magdon, Słoma i Dętko. Fantastyczne. Ciekawe, co o nich wiemy. Hollofene, Magdon, Słoma i Dętko. Miasta pruskie starają się za wszelką cenę zamknąć Żydom drogę do Prus. W roku tysiąc czterysta trzydziestym piątym uchwalają, aby kupcy żydowscy nie ważyli się handlować na ziemiach pruskich. W walce tej rej wodzi Gdańsk. Lecz nie o samych Żydów mu chodzi. Pragnie on usunąć ze współzawodnictwa w handlu także Lombardów, Norymberczyków i kupców angielskich. W roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym czwartym uzyskuje tak zwane priwilegium Kazimirianum, które wszystkich tych kupców Norymberczyków, Anglików, Włochów i Żydów pozbawia prawa korzystania z prerogatyw miasta. No to chyba gdańszczanie zwariowali, biorąc sobie na łeb y, konsorcja żydowskie prowadzone przez panów Holofenę, Magdona, Słomę i Dętkę, y, a do tego jeszcze Anglików i południowe Niemcy, y, czyli Norymbergę, a zapewne i Augsburg. No i jak już wiemy, nie wygrali, musieli ustąpić. Proszę Państwa, cudowna jest ta książka. Ja ją uwielbiam czytać ze względu właśnie na tego rodzaju kwiatki, które tutaj Państwu znalazłem, na Wołyńskie Konsorcjum Żydów operujące w Gdańsku. Polecam. Żydzi w Polsce, średniowiecze, Ignacy Schipper. Na dziś to tyle. Dziękuję, do widzenia, do usłyszenia.
Proszę Państwa, jeżeli ktoś chce y, wspomóc nasz kanał, y, będę wdzięczny za każde zasilenie, dlatego że y, promocja tych książek kosztuje mnie trochę wysiłku i staram się, żeby Państwu je zareklamować jak najlepiej potrafię. Y, no, wydajemy ich bardzo dużo. Jak Państwo widzicie, ta nasza działalność wydawnicza podąża w różnych kierunkach, bo mamy tutaj y, pozycję z zakresu historii gospodarczej, wydajemy biografie i żywoty świętych i wydajemy także wspomnienia szlachty polskiej i Polaków zasłużonych dla historii naszego kraju. Naprawdę rozumiem, że wiele osób nie chce kupować książek, albo nie ma miejsca na te książki, albo po prostu uważa, że czas książki minął i książka jako medium się przestarzała. No to, to, to postawmy sprawę tak, że zajmujemy się promocją treści takich, których nie promuje nikt poza wydawnictwem Klinika Języka. Jeżeli chce, chce ktoś nas, nie kupując książek, docenić tę naszą działalność i wspomóc, będę bardzo wdzięczny. Numer konta zawsze jest pod y, każdym nagraniem, można go tam sobie zna- znaleźć, gdzieś jest w opisie, albo na początku tego opisu, albo na końcu. Y, jeżeli nie macie Państwo ochoty kupować książek, bardzo proszę, wspomóżcie nasz kanał, będzie on coraz lepszy. Ja będę się czuł coraz pewniej i nie będę się musiał zastanawiać, skąd tu wziąć pieniądze na kolejną okładkę tej klasy albo tej klasy, żeby zainteresować inne osoby, które chcą czytać książki, chcą je kupować, do tej naszej promowanej tutaj treści. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.